Witam wszystkich ponownie. Taki las, tu jest taka droga, która prowadziła z miejscowości do miejscowości. Teraz już jest tam dalej taka asfaltowa, ale przez długie, długie lata tędy wszyscy, to był taki trakt z jednej do drugiej miejscowości. Będziemy tutaj czegoś szukać w tym lasku. Oczywiście Rutus Proxima przygotowany tak po pracy dzisiaj, prosto, póki jeszcze widno. Na razie przeszedłem kawałeczek, to same śmieci. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak coś będzie, pokażę. Pierwszy dołek. Biło ładnie, głęboko na taka kuleczka metalowa. A jakiś tam muszkietu czy szrapnela. Cholera wie, nie rozróżniam. Różnią się wielkością. Może łożysko jakieś. Dobra. Takie coś nieważne. Schowamy, zobaczymy. Wielkości nie wiem. 6-7 mm. Dobrze, do następnego dołka. Taka polanka. Tam jest ta droga tu obok. Tutaj sobie wszedłem na tą polankę. To już jest monetka. W pięknym stanie. 50 groszy. Międzywojenne. 23 rok. Bardzo ładna. Super stan. Super. Takie coś mi się nie trafiło jeszcze. Mam podobną, ale ta jest w lepszym stanie. Bardzo ładna. Super. Taka polanka. O, trawka. Pochodzę tu, bo ktoś sobie mógł tędy przechodzić, odpoczywać. Dobrze, do następnego. Dalej ta polanka. Pięknie tutaj jest w sumie. Ładny lasek. Bardzo ładny. Tu jakieś takie ugorowisko. Pole jakieś mogło być wcześniej. Nie wiem, po wycince może coś się paliło tu wcześniej. Nie wiem, ale jest w każdym razie jest monetka. To będzie boratynka. Szara. O, ładny stan nawet. Pogoń. Ciekawa. Takiej nie mam jeszcze. Jakiś 60 rok może być. Może coś, o, jakiś muchy. No ładny stan. Może ostrość złapie. W każdym bądź razie ujazdów może być. Nic, wyczyścimy. Zobaczymy, ale fajnie. Fajne, lubię te monetki akurat lubię, jest ich dużo. I wychodzą bardzo fajne, różne. Także Ładnie, ładna pogoda. Do zobaczenia, do następnego dołka. O, przed chwilą. A tutaj za tym krzaczkiem była ta boratynka. Nie wiem, jakaś rureczka. Taka dziwnie miedziana. Jakaś albo brąz. Fajki może. Pusto w środku. Dobra, takie coś. Nie tylko monetki wychodzą, śmieci też. W międzyczasie było kilka kapsli. Polmosów tak zwanych. Dobra, do następnego. O, następny dołek. Tu gdzieś mi uciekła. Widziałem. Poszukamy. Najprawdopodobniej plomba się w oczy rzuciła. O! O, jest. Co tu mamy? W3 3. Jakiś orzełek. Może jakaś data będzie. Bardzo nieczytelny, ale orzełek polski. Jakaś leśnicza plomba. Po sadzonkach może. Albo po czymś. No fajnie. Fajnie. Dobra, do następnego. Znowu jesteśmy w lesie, taka góreczka. Fajna. Tam droga. A tutaj guziczek. Guzik cywilny od gaci jakiś. Może wojenny jakiś, ale raczej nie. Raczej cywilny. Od jakichś kalesonów może. Albo od spodni. Nie wiem czy... Nie, nie ma żadnych napisów. Taki fajny guziczek. Dobra, dobre i to. Do następnego dołka. Obrzeże lasku. Tutaj takie, nie wiadomo co to, czy to pole, czy nie. Takie zapuszczone. Łuska. Łuska Mauser. Pognieciona, podeptana. Przyjechana cholera przez pociąg może, złoty pociąg. Z Wałbrzycha wystrzelona. Tak jak widać, zbita sponka. Są jakieś sygnatury, ale to znawcy. Niech się wypowiadają. Ja nie mam pojęcia. Dobrze, taki dołek. Do następnego. Kolejny dołek. Ptasia obrączka. Niestety. Gołębia jakaś.
Są bicia. Zacznę kolekcjonować chyba, bo mam tego kurde z 50 sztuk w wiaderku leży. Gdzieś tam są starsze, młodsze. Jakieś sygnatury same. Ale dobra, to tylko ptasia obrączka. Może coś innego się trafi, mam nadzieję. Na jakieś monetki jeszcze. Dobra, zobaczymy. Także na razie do zobaczenia przy następnym dołku. Proszę, tu ta droga, o której mówiłem na początku filmu. Stara jakaś tam droga, którą przechodzili sobie mieszkańcy z wioski do wioski. Właściwie ciągnie się parę kilometrów, później zamienia się w asfalt. Ale nieważne. Obok drogi, niedaleko ile? 4 metry. Monetka, to jest jakiś międzywojenne. Zaraz wam powiem. 23 roku. 10 groszy. Ładny stan, ale ładny stan. Ładne monety wychodzą tutaj w tym lesie. Nie jest kwaśna gleba. Bardzo ładne, bardzo ładne. Zobaczcie. Piękne. Piękne 10 groszy. Ładnie zachowane. Praktycznie nic z nim nie trzeba będzie zrobić. W oliwce tylko trochę podczyścić mydełkiem, szczoteczką, wykałaczką może. I tyle. I do klasera. No fajnie. Bardzo mi się podoba ten lasek, bo wyskoczyło parę fajnych fantów. A jestem może z półtorej godziny, tu z godzinę. Która jest godzina? O, niecałą godzinę. Także zapraszam do następnego dołka. Mam nadzieję, że znowu coś wyskoczy. Tu wyskoczyła następna monetka. Jest tutaj schowana, widzę ją. To było to 10 groszy, które było przed chwilą. Podejrzewam, że też będzie coś międzywojenne jakieś. No, 5 groszy. 5 groszy międzywojenne, także ktoś sobie tutaj odpoczywał albo miał dziurawe spodnie. 5 groszy z 1000. Daty nie widać. Czekajcie, zerknę tylko. 20 albo trzeci, albo piąty. 23, tak. 5 groszy międzywojenne. Nie wiem, czy się chwyci ostrość. Ale fajnie. Dwie monetki w jednym miejscu to już jest, to jest coś, to jest super. Dobra, do następnego dołka. Następny dołek, taka odnoga od tej drogi. Więc wszedłem zobaczyć, co jest, więc ono się kończy, daleko nie idzie, później krzary są. Ale dołek jest, jest monetka, tak jak widać.
I to będzie 10 chyba fenigów. Najprawdopodobniej ze swastyką. Bardzo słaba. Słaba moneta. Ale tak, 40 rok. Tak, 40 rok. Nie wiem, czy będzie widać ze swastyką. Takie aluminiowe. Słaby stan, ale jest. Dziwne tutaj. Akurat tu bym się nie spodziewał fenigów. No ale cóż. Ktoś tam szedł, chociaż Niemcy w okolicy też mieszkali zresztą. W tych latach to obowiązywała waluta właśnie taka, więc nie ma co się dziwić. Nic. Do następnego dołka. Proszę bardzo, taki dołek. Dokładnie środek tej dróżki. Jedną, drugą. Tutaj jest takie skrzyżowanie. Nie wiem, może tu coś handlowali. Nie wiem. Jest monetka. I piękny stan jest. 1767. Car Stanisław August Rex. Jeden grosz. Tak. Jeden grosz, tak. Bardzo ładny stan. Kurczę, piękne monetki tu wchodzą. Super. 1767. Niech tlenu dostanie. Będzie ładnie ją widać. O. Teraz widać ładnie. Złapała ostrość. Z drugiej strony. Niech złapie tlenu. O. Widać wszystko. Koronę, wszyściutko. Piękna monetka, piękna, cudowna. Super. Bardzo ładnie. Zaczyna robić się ciemno, więc przejdę jeszcze kawałek i chyba będę kończył. Wracam do samochodu. Trzeba kończyć, na obiad jechać do domu po robocie. Dobra, także może jak będę wracał, może coś wpadnie jeszcze. Na pewno odwiedzę nieraz tą dróżkę jeszcze. Także do następnego dołka lub filmu. Pa. Powrót do samochodu jeszcze. A tam bryka stoi. Plomba jakaś chyba współczesna. Coś wybite, ale te żyłki, więc jest na pewno współczesna. Leśna chyba. Tak to wygląda, ale fajna znajdka. Super. A kawałeczek wcześniej. Tam, o, jak ten liść. Więcej. 5 groszy jeszcze wpadło. Ale takie uszkodzone. Nie wiem, czy ja je walą, ale chyba nie, bo to musiał ktoś, więc 5 groszy międzywojenne. Bardzo słabo widoczne.
O, tutaj mamy 5 groszy. A który rok to no ciężko, ciężko odczytać. Bardzo ciężko jest zamazane. No ale dobra. Fajna znajdka. Pójdzie do pudełeczka, do wiadereczka. Będzie sobie leżała, czekała na lepsze czasy. Może posłużyć za przykład do czyszczenia jakimś konserwą, winianem. A czy też może oliwką, kwaskiem. Zobaczymy, co będzie lepsze. Także no zaraz zrobimy podsumowanie. Jak to zwykle u mnie bywa. Zobaczycie sobie, co dzisiaj wpadło. Sam jestem zaskoczony. Półtorej godzinki na jednej drodze. Także zaraz wyjmiemy wszystko i zobaczycie.